Tak
Cztery! This is Sparta! Jezus, ile tych niedźwiedzi, tych wilków jest? No dobra, ale to są wilki, one kryją. Jezu! Ej, ich jest naprawdę dużo. Jesus Christ. Cała wataha. Ojej, oj, oj, zaczęli atakować nie tych, co trzeba. Mm. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. No i to jest właśnie minus nieposiadania żadnych leczących. Ty będziesz, ty masz mało życia, to ty nie potrzebujesz dużych układów. W ogóle ani razu magowie nie używali dużych układów. Zdąż! O nie, znalazli mnie, no nic. W ogóle nie lubię tej postaci. Ona się nadaje jedynie do otwierania tych. Może on zdąży? Nie, nie ma wytrzymałości. No i umierasz! Ale miała szczęście. Ja nie mogę, co za kobieta. Wilki jedynie robią jakąś większą szkodę Fenowi oraz tej babce. Z tyłu, pamiętajmy.
Dobrze się sprawili.
No. Wyrżnęliśmy z trzydzieści wilków. Tak, na dobry początek dnia.
Jak zechcesz.
No, odrobiliśmy jedną miksturkę. O! Kocham, jak wypadają z nich miksturki. Ogólnie moim zdaniem powinna lecieć tylko miksturki i kasa.
Zaczynam.
Nic innego mi się na razie nie przydaje. Dobra, poczekajmy chwilę, aż zregenerujemy punkty życia. Tak w ogóle muszę zrobić to. Morrigan jest zmiennokształtną i nigdy nie, nie próbowałem nawet korzystać z tej jego czaru. Zamienia się w olbrzymiego pająka, jak na filmie.
Trująca flegma. No to nie wiem, czy ten pająk jest dobry. Dobra. Ale my szukamy... O, znaleźliśmy jej... Jego... Kto to jest? <gasps> Jego matka! Hej, hej! Okej. Mhm. Mhm, tak, obszukujemy jej site under the dress, underneath the dress. Okej. Teraz gdzie są te niedźwiedzie? Chyba tam za rogiem, z tego co pamiętam. Niedźwiedzie! Gniew, gniew, gniew. Enrage! Niedźwiedzie są potężne, nie przesadzajmy. To są, to są już koksy. Ich trzeba fokusować. Oj, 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 Morrigan zagroziła. Czy ty, babko, przyszyj go.
Dobre.
Teraz Morrigan została sfokusowana, ale Morrigan jest twarda i ma tyle życia. A, dobrze. Tylko zwierzęta! You are weak. Poczekajmy chwilę, bo pamiętam, że jeden niedźwiedź był taki duży i twardy. Pająki? Pająki! Eee. Fail. No pająki to robią. No ja się nie sfokusuję. Przydałby się nie lód, a ogień na pająki.
Tak?
No to opis olbrzymich pająków. Stężona trucizna. Mikstura z Lyrium.
Zaczynam.
Oj, oj, za daleko. Szybko.
Miejmy nadzieję.
Trzeba się cenić. Golem jest krasnoludem, jest twardy. Szybko, Morgana.
Jak sobie życzysz?
Daj go! Oh yeah! Rozciął go na pół.
Wyślij mnie!
Zabiłem go.
No, zauważyliśmy, że go zabiłeś. Co tu robiły pająki? Co to, co, to, co to w ogóle było? Exp chyba tylko. No jest dziura. Ale mieliśmy polować na niedźwiedzie, nie pająki. Hmm. Jedno jeszcze jednego nie ukradłem, dlatego on się nie rozpuścił z jego trucizny.
Zaczynam.
To niedźwiedzie, gdzie są niedźwiedzie, kurde? Sprawdzę tam, gdzie byli bandyci. Nie no, tu ich nie ma. Hmm. Nie mam pojęcia. Hmm. Nie ma czegoś do naciśnięcia i przywołania niedźwiedzia. Przywołanie niedźwiedzia, poziom trzeci. Drzewo jest charakterystyczne. Więc nie ma tu nic ciekawego, dokładnie. Gdzie są niedźwiedzie? Chcę więcej niedźwiedzi. Na pewno nie chodziło tylko o tych... No i zobaczymy. Nie widzę więcej niedźwiedzi. Może jest jakiś fajny opis questa, którego ja nie przeczytałem. A, to były wszystkie niedźwiedzie. Myślałem, że będzie jakiś boss jak zwykle. O, kufer. Zamknięty kufer. Na szczęście mamy naszą Bartkę, która nadaje się tylko do jednego. O, krótki łuk. Związał. Jej. Strach na wróble. Klatka schodowa. Mhm, mhm, mhm.
Zaczynam sądzić, że Qunari także mają własnych magów.
Magiczny most.
Czy to prawda?
Nie zrozumiesz tego.
Nie rozumiem? Uważasz, że brak mi intelektu, aby to ogarnąć? A może martwi cię, że będę współczuć mym tak zwanym braciom?
Sama się domyśl.
Haha, i to niby miało mnie rozgniewać?
Chcę, aby wasza rasa miała właściwe, cywilizowane podejście do magii.
Ha, to zabrzmiało nieprzyjemnie.
A ty dalej gadasz. Zadziwiające.
Jak się nazywa Olbrychski? Chyba tak.
Ścieżka prawości jest pełna przeszkód, lecz Stwórca uśmiecha się, a gwiazdy znieruchomiały, wicher ustał i wszelkie ptaki i stworzenia ziemskie wstrzymały oddech.
Dobra, nie pitol, dawaj kasę. Eee.
Wszyscy umilkli w modlitwie i dziękczynieniu.
Jezus Maria.
Niechaj każdy strzeże bliźniego,
Dobra.
a będzie w zamian strzeżony
To chyba wszystkie zadania w Lothering. Z tego co sobie zdaję. Jeszcze toksyczna propozycja. Trzy butelki jadu.
przezeń.
Aha, już wiem, po co były pająki. On chciał jad. No to oddamy mu jad i wynosimy się z tej zabitej dechami dziury. I właśnie, gdzie by zmierzyć? Może najpierw do krasnoludów, a może do magów, a może do elfów, a może do Redcliffe. Nie, Redcliffe nie. A może do Denerim na przekór wszystkiego? Wiecie co? Zadecydujcie wy. Napiszcie w komentarzach, gdzie najlepiej chcielibyście, żebym pierw poszedł. A może najpierw odzyskać golema, którego i tak będę odzyskiwał. Właśnie, po co ja mam się robić na taka, jak mam golema? Zastanawiające. Takich jak stal czy kość słoniowa.
Jak idzie z tą trucizną? A może chcesz coś ku...
No, mam.
Świetnie! Jak te cholery wlezą na moją ziemię, to mam nadzieję, że dostaną za swoje. Trzymaj, zwrot wydatków i małe coś ekstra. <laughs>
Aha, ale to było dobre. Więc jak mówiłem, zadecydujcie wy, gdzie Gorin ma wyruszyć następnie.